Siemaneczko kochani, witam Was w kolejnym filmie i w tym filmie jest to, co lubicie, zauważyłam to po wyświetleniach i Waszych reakcjach, czyli haul lumpeksowy. Ale dzisiaj nie zwykły haul lumpeksowy, bo to będzie haul lumpeksowo-śmietnikowy. Nie oceniajcie mnie, dobra? Nie oceniajcie mnie. Jak zobaczycie, co ja znalazłam na śmietniku, to przyznacie mi rację. Let's go! I proszę Was, nie zwracajcie uwagi na to, co ja mam na głowie, bo ja sama nie wiem, co ja mam na głowie. Wstałam 30 minut temu i nie mogę tego ogarnąć. Wybaczcie mi. Udajmy, że tego nie widzimy, ok? Sąsiadka odkurza. Tutaj moment znalazłaś Mariola. Dobra, lecimy na pierwszy rzut. To jest to. Wy myślicie, że to jest bluzka? Nie, to jest sukienka. Tylko właśnie nie mogę się zdecydować, czy zostawić to jako sukienkę, czy przerobić to właśnie jako taką elegancką bluzkę. Ta bluzka mi się kojarzy mega z wojennymi filmami. To są te takie lata właśnie 80., 90., to jest ten vibe. To jest ten vibe. Falbaneczki, ja lubię takie falbaneczki, takie babcine bluzki, że tak powiem, kokardki i jeszcze ten kolor granatowy. Ja nigdy nie byłam zwolenniczką koloru granatowego, ale chyba się zaczynam do niego przekonywać. I dajcie znać, czy zostawić to jako sukienkę, czy przerobić na bluzkę. A, to nie jest z lumpeksu. To jest ze śmietnika. <laughs> Kolejna rzecz ze śmietnika. To jest taka sukienka. I to jest też podobna historia. Nie wiem, czy to zostawię jako sukienkę, czy to przerobię jako bluzkę po prostu. Też taki na gumeczkę rękaw, czyli też będą takie bufki ala. Dajcie znać. Jeśli się zastanawiacie, skąd ja biorę rzeczy ze śmietnika, no w sensie wiadomo, że ze śmietnika, ale u mnie na osiedlu jest taka jakby kultura <laughs> śmietnikowa, że jeśli masz jakieś ubrania, które są czyste, niepodarte i komuś by mogły jeszcze posłużyć, to po prostu idziemy i wywieszamy na wieszaczku na wiacie śmietnikowej albo zostawiamy w walizce, albo w jakiejś torbie i wtedy każdy bierze to, co chce. I właśnie stąd mam te rzeczy. <laughs> Ja też swoje rzeczy tam pozostawiałam, więc wierzę w to, że karma do mnie wróciła pod postacią tej torebki. Boże.
Maja, podaj torbę. Nie jest to Gucci, ale jest to włoska torebka ze skóry za 700 zł. Ze śmietnika. Jakbym to kupiła w lumpie, to bym się tak nie cieszyła, jak to, że mam ją ze śmietnika, rozumiesz? To się pyta, skąd masz taką torebkę? Ja. Ze śmietnika, za 0 złotych. <laughs> Bitches. Nie no, jest zajebista. Powiedzcie, że nie. <clears throat> No dobrze, przeszliśmy przez część śmietnikową, teraz zaczynamy część lumpeksową. Ja poszłam do lumpeksu z zamiarem kupna swetrów, zapas, bo ja po analizie kolorystycznej tak naprawdę pozbyłam się większości mojej szafy i został mi tylko jeden taki różowo-jebny sweter, który nie jest w mojej bazie kolorystycznej, ale bardzo go lubię, więc go nie wyrzuciłam. I znalazłam tylko dwa sweterki w moim rozmiarze. Z tego się cieszę bardzo, bo jest to basicowy sweterek, który będzie pasował praktycznie do wszystkiego, czy to jeansy, czy czarne spodnie, czy brązowe, szare, bla, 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 bla. Taki basic, rozumiecie, no biały, biały sweter po prostu. To jest jakaś marka Monk, nie wiem, nie znam takiej marki. To jest rozmiar S, ojej, SC, mówię, to jest rozmiar L. A ja właśnie chciałam taki oversize'ik, żeby do jakichś spodni z prostą nogawką. <clears throat> Boże, brzmi jak żółwica. No taki zwykły sweterek basic, zarąbiście do ciemnego granatu jeansów pasuje. I drugi sweterek, do którego nie jestem jeszcze zbytnio przekonana, podoba mi się kolor, on jest taki mięciutki, jak się go dotknie, ale jak go ubieram, to on mnie troszeczkę gryzie. Nie wiem, czy jak go przejadę taką maszynką po prostu do swetrów, czy to jakoś coś da. I to akurat ten sweterek z lumpa pierwotnie pochodzi ze Sinsaya. Jest to rozmiar S. Niby to jest S, ale też jest taki oversize'ik mały. Trochę mnie denerwuje to, że tu są te wzory, te siateczki, raczej wolę takie basicowe rzeczy, no ale trudno. No niby, no nie wiem, nie jestem przekonana do tego koloru. Dajcie mi znać, czy on mi pasuje, czy on mi nie pasuje. Sama nie jestem przekonana. No i tak, ja poszłam do tego lumpeksu po swetry, a wyszłam z trzema parami butów. Oh yes. I tak, zaczniemy od pierwszych.
Są to pumki. Jakby to nie jest nic specjalnego, one mi się za specjalnie nie podobają, ale ja je wzięłam, ponieważ ja z Pum idealnie ten model mam na siłownię i one się idealnie sprawdzają, ponieważ mają płaską podeszwę, więc na siłkę idealnie do dźwigania jakichś ciężarów, a tamte moje to no już swoje przeszły, się robią dziury na palcach, te są idealnie w moim rozmiarze, więc na siłkę sam raz. No one nie są w ogóle zniszczone, tak jakby, nie wiem, ktoś w nich w ogóle nie chodził. A jakbyście się zapytali, ile za to dałam, za każde buty dyszkę, a za każdą rzecz, w sensie za sweter chyba 7 zł, jakoś tak. I patrzcie tu, patrzcie to, bo leci taki banger. Ach! New Balance. New Balance w kolorystyce granat jeans. Czy wy to widzicie? Mhm. One są trochę zajechane, nie? Są troszkę, ale mi to nie przeszkadza. Według mnie to dodaje takiego charakteru z tego względu, że to jest taka klasyka jeansu, więc jakby jeans może być przetarty. Mi się to mega podoba, że to jest przetarte. Właśnie do takich, o, granatowych spodni, ja mam jeszcze marynarkę jeansową, albo do zwykłych spodni i do beżowego trenczu. Zarąbiście. O, bo ja takie stylówy z nimi już wymyśliłam. Oh my gosh. I tak, jeśli chodzi o tą rzecz, o te buty, są to buty o rozmiar za małe, ale jak ja zobaczyłam, to musiałam je wziąć. Jeśli ja po tych butach, po tym znaleźlisku nie dostanę nagrody lumpiary roku, to ja nie wiem, kto dostanie. Patrzcie to. Patrzcie to. Simba, jak w tym, który wie. Patrzcie to. Czy wy to widzicie? One nie są nic zniszczone, nic, nic. One są trochę małe, bo to jest rozmiar 37, ja mam 38. Jakby do jeansów raczej ich nie ubiorę na skarpetkę zwykłą, ale do jakiejś sukienki na rajstopki idealnie wejdą. I one są jeszcze takie, wiecie, za kolano, że to wchodzi na kolanko i to jest takie zarąbiste. A z jakiej firmy? No właśnie, z jakiej firmy? Bo ja nawet sama nie wiem. To jest jakaś firma X. <laughs> No serio tak piszę. X myślnik <laughs> Nie wiem, co to za firma, zaraz wygooglujemy sobie. No powiedzcie, że nie są piękne.
I don't know. No i to by było na tyle. Nie znalazłam zbyt dużo rzeczy ostatnio w lumpeksie. Poszłam i znalazłam tylko dwa swetry i trzy pary butów. Ale złoty graal, miałam złoty graal tego odcinka. Jest tu torebka ze śmietnika i są to te buty za kolanką. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie kolejne haule lumpeksowe, bo ja się podczas nagrywania tego świetnie się bawię, bo ja uwielbiam chodzić po lumpeksach, ja uwielbiam znajdować takie perełki, bo jakbym kupiła takie same buty za kolanko za 300 zł w sklepie, ktoś by się mnie zapytał, o, ale fajne buty, skąd masz? Ja bym musiała powiedzieć, że za 300 zł w sklepie, to co to jest za osiągnięcie? Ja wolę powiedzieć, za dychę z lumpeksu. Rozumiecie, o co chodzi? I tak, ja na pewno będę dalej chodzić po lumpeksach w poszukiwaniu swetrów, bo mam ich deficyt. No ale jak sami widzicie, podczas szukania swetrów idzie znaleźć inne fajne rzeczy, także zobaczymy, co to będzie. Ja idę osobiście dzisiaj wywiesić dwie rzeczy na wiatę śmietnikową i wierzę w to, że energia śmietnikowa mi odda to w fajnych rzeczach. Dajcie łapkę w górę, zaobserwujcie ten kanał. Do zobaczenia, pa!